Jest czwartek, szesnastego grudnia, minęła godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt. Zapraszam do studia Lotto. Dobry wieczór, Marcin Mańka, pora na losowania gier Lotto. Zbliżają się święta, warto pamiętać, że mamy w ofercie aż pięć świątecznych zdrapek. Podaruj zdrapki na święta, bo nawet Mikołaj nie wymyśli nic lepszego niż wygrana w zdrapkach. W zdrapce Podkowa Szczęścia wygrana w wysokości dwustu tysięcy złotych trafiła do gracza w Kłobucku. Kolejną wygraną cieszy się gracz w miejscowości Politówka, który w zdrapce Worek Pieniędzy wygrał czterdzieści tysięcy złotych. Serdecznie gratuluję wszystkim zwycięzcom. Czas na pierwsze losowanie wieczoru. W Multi Multi od dziś do soboty wygrane będą o pięćdziesiąt procent większe przy grze na siedem liczb. Pora na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. osiemnaście, dwadzieścia dwa, pięćdziesiąt trzy, dwa, pięćdziesiąt, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem, siedemdziesiąt trzy, sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt siedem, pięćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt siedem, trzynaście, pięćdziesiąt sześć. Liczba pięćdziesiąt sześć jest plusem. W Mini Lotto wygrane padają najczęściej. Wczoraj po ponad sto pięćdziesiąt tysięcy złotych zgarnęli grający w Częstochowie i Działoszynie. Gratuluję i zapraszam do gry. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb.
dwadzieścia jeden, trzydzieści jeden, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery. Na każdym losie kaskady znajdują się dwa niepowtarzalne zestawy dwunastu liczb. Dzięki nim można wygrać nawet dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Czas na losowanie. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. siedemnaście, trzy, czternaście, sześć, siedem, dwadzieścia cztery, dwanaście, osiem, dziewiętnaście, pięć, szesnaście, dwadzieścia jeden. W superszansie jest aż siedem stopni wygranych, a ta największa to nawet dwa miliony złotych. Aby dać sobie szansę na wygraną, należy aktywować siedmiocyfrowy numer, który znajduje się na kuponach wybranych gier Lotto. Można także podać swój własny numer. Wynik losowania superszansy znajdą Państwo na lotto kropka p l. Gratuluję wygranych. Kolejny numer superszansy poznamy jutro. W Ekstrapensji do wygrania jest pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Aby wygrać więcej, warto zwiększyć stawkę. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. jeden, dwadzieścia siedem, sześć, szesnaście, dwadzieścia cztery. A ostatnią liczbą wylosowaną w Ekstrapensji jest liczba jeden. Dopłacając tylko złotówkę do Ekstrapensji, biorą Państwo udział w dodatkowym losowaniu Ekstra Premium. Gra toczy się o sto tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie.
W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. siedemnaście, osiem, osiemnaście, czternaście, dwadzieścia. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest liczba jeden. Czas na lotto. Tym razem dzięki kumulacji sześć trafnie wytypowanych liczb może być wartych ponad dziewiętnaście milionów pięćset tysięcy złotych. Przypominam, że można też zwiększyć szanse na milionową wygraną grając w Lotto Plus. Zapraszam na losowanie Lotto i Lotto Plus. W kasetach maszyny losującej mamy po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowania. dwadzieścia dziewięć, trzydzieści cztery, dwadzieścia jeden, osiemnaście, cztery, dwadzieścia pięć. A teraz zapraszam na Lotto Plus. trzydzieści osiem, czterdzieści siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć, szesnaście. Informacje o wygranych można znaleźć na stronie lotto kropka p l. Przypominam, że jutro emocjonujący dzień, czyli losowanie Eurojackpot. Teraz do wygrania jest trzysta trzydzieści pięć milionów złotych. Zachęcam do gry przez internet. Ten sposób wybrało już ponad siedemset tysięcy grających. A na nowych graczy czeka bonus na start. Szczegóły na stronie lotto kropka p l. Jutrzejsze losowania natomiast poprowadzi Agata Jasińska. Zapraszam w jej imieniu, w jej imieniu na godzinę czternastą. Życzę wysokich wygranych i dobrej nocy. Do zobaczenia.
Ciepłe kalesony. Aż mu się gorąco zrobiło z wrażenia.
Skarpetki siódmy raz z rzędu i nic. Lodowata obojętność.
A mi łysy, co dostał grzebień, to się normalnie porycza.
Chcesz uniknąć nietrafionych prezentów? Na święta podaruj bliskim zdrapki Lotto.
W świątecznej puli
Ponad pięćset milionów złotych do zdrapania.
od Lotto. <laughs> Na szczęście.